Odpowiedni wybór pędzla może Wam znacznie pomóc w tym, aby osiągnąć oczekiwany efekt w makijażu. Dzisiaj powiem Wam więcej o tym, jakie pędzle wybierać, o jakim kształcie i z jakiego włosia, żeby stworzyć efekt, którego oczekujecie. Pierwsza kwestia to wybór odpowiedniego materiału, z którego zrobiony jest pędzel. I tutaj możemy wybierać spośród włosia syntetycznego albo włosia naturalnego. W przypadku włosia syntetycznego świetnie się sprawdzają tego typu pędzle do konsystencji kremowych, dlatego że bardzo łatwo jest wtedy taki pędzel wyczyścić. On też będzie bardzo trwały, ale również jeżeli wybierzemy włosie syntetyczne o dobrej jakości, będzie bardzo bezpieczny dla naszej skóry. W przypadku włosia naturalnego tutaj dużo więcej musimy poświęcić uwagi na to, żeby dobrać odpowiednie produkty do jego czyszczenia. Tego typu włosie zachowuje się dokładnie tak jak nasze włosy na głowie, czyli po prostu potrafi łamać się i wypadać, dlatego wybierzcie kosmetyki, które będą intensywnie impregnowały to włosie, dzięki czemu pędzel będzie Wam służył dużo dłużej. Dodatkowo warto zwrócić tutaj uwagę, jeżeli macie skórę wrażliwą, włosie naturalne będzie troszeczkę mniej bezpieczne do użycia niż włosie syntetyczne. Może powodować delikatne podrażnienie skóry. Druga kwestia to gęstość włosia. Kiedy wybieracie włosie o bardziej zbitej formie, osiągniecie tym samym efekt mocniejszego krycia i intensywniejszego skumulowania pigmentu. W przypadku pędzelka o bardziej swobodnym rozłożeniu włosia, ten efekt na skórze będzie subtelniejszy, a pigment będzie bardzo ładnie blendował się na skórze. Pamiętajcie o tym, że dobre pędzle to inwestycja na lata, dlatego w tym przypadku stawiajcie na ich jakość.